Kto to jest coach?
To jest taki człowiek, który drugiemu człowiekowi zadaje bardzo, bardzo dużo pytań i nie ma na te pytania odpowiedzi. Aż w końcu ma jeszcze więcej i więcej i więcej tych pytań, aż w końcu znajduje odpowiedź.
Według mnie coach to jest zawód, który pomaga ludziom znaleźć pracę. Pracę, która będzie im się podobać i która będzie im bardzo dobrze wychodzić. Odkrywa w nich talenty i do czego te talenty mogą się przydać.
A co to są talenty?
Talenty to są umiejętności, talenty to są rzeczy, które nam bardzo dobrze wychodzą. Na przykład jak ktoś bardzo dobrze rysuje, to znaczy, że ma talent do rysowania. Jak ktoś bardzo dobrze pływa, to znaczy, że ma talent do pływania.
A czy każdy ma talenty?
Każdy ma talenty.
Tylko niektórzy nie mogą ich odkryć i myślą, że są do niczego.
Co zrobić, żeby odkryć talenty?
Trzeba się czegoś nauczyć i posłuchać rodziców.
A według mnie trzeba próbować różnych rzeczy tak długo, póki jedna rzecz nie zacznie nam bardzo dobrze wychodzić i póki nam się nie wyda, że ona jest naszym talentem.
Co to jest kariera?
Nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale według mnie kariera po prostu oznacza zawód. Zawód, który nam bardzo dobrze wychodzi i mamy talent do tego zawodu. I zawód, z którego jesteśmy zadowoleni.
Co zrobić, żebyśmy byli zadowoleni z tego zawodu?
Trzeba odpowiednio sobie wybrać pracę i może jeśli nam naprawdę dobrze wychodzi, to osiągać sukcesy. Wtedy będziemy siebie zadowoleni i zadowoleni ze swojej kariery.